Tam. <laughs> Co?
Stało.
Nie patrz tam. Nic, co się stało? Co się stało? Nie wiem. Co się stało, Ala?
Ale co?
No właśnie, co się dzieje? Tak! Gdzie są wszyscy?
Uwaga, przejście dla tortu. Ala, własnoręcznie piekliśmy ten tort przez całą noc na twoje urodziny. Musisz zdmuchnąć i pomyśleć życzenie.
Ala, koczy
Stań na krzesło.
Skupiamy się gęsiego.
Jeden latek koczy szala.
Dawaj, dmuchamy. Dobra, a teraz uwaga. Zjeść to ciastko, ręce do tyłu i musisz zjeść to ciastko. No nie wiem. Dawaj. Dawaj. No dawaj, dawaj, bo się nie spełni.
Ala! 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 Ala!
A my śpiewamy 100 lat, jeszcze raz. 100 lat. Jeszcze raz. Trzymaj tak. Nie.
I gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech dołem zaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. 100 lat to za mało, 150 by się chciało. 100 lat to za mało.
Dobry?
Mamy śpiewać jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Ala! Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie! Nigdy nie zagaśnie!
A kto z nami nie zatańczy, ten pod stołem zgnije.
A kto z nami nie zatańczy, ten pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Zdrowie, szczęście, pomyślności, niechaj żyje nam! Hej! Sto za mało, sto za mało, 150 by się chciało. Sto za mało, sto za mało, 150 by się chciało.
Uwaga.
Prezent!
Maja, prezent.
Ja też chcę coś takiego. Dziękuję.
Prezent większy od dziecka.
Czekaj, jeszcze zdjęcie z balonami, uwaga. Ala, pokaż się.
Ale jesteś najmniejsza.